Może niewielu sobie zdaje sprawę z tego, że podczas obrzędu Komunii Świętej są tam dwa momenty, kiedy ksiądz zasadniczo w milczeniu wypowiada modlitwy dwie. Jedna z nich jest taka: Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciała i krwi Twojej nie ściągnie na mnie wyroku potępienia, lecz dzięki Twemu miłosierdziu niech mnie chroni oraz skutecznie leczy moją duszę i ciało. W ostatnich dniach bardzo wyraźnie zwracam uwagę na te słowa, wyrok potępienia. Jest jakiś wyrok potępienia. Skierowany na kogo? Myślę, że nie na mnie i nie na nas, bo w swoim miłosierdziu Pan Bóg właśnie posyła swojego Syna, żeby ten wyrok potępienia nie spadł na nas. Czego dotyczy wyrok potępienia? Grzechu, śmierci, zerwanej komunii, czyli przymierza z Panem Bogiem. I ktoś musi za to zapłacić. Ten wyrok potępienia za grzech i śmierć spada na Syna Bożego, nie na mnie. W kontekście tej modlitwy słowa, które no też tak ostatnio się wbiły jak strzała w pierś z księgi Izajasza. Pan uczynił mnie zaostrzoną strzałą i ukrył w swoim kołczanie. Ja bardzo lubię ten wers. W konfrontacji ze złem, ze śmiercią, z szatanem i z grzechem mogłoby się wydawać, że, że Król Niebios, odwieczny Bóg użyje swojej wszechmocy. Patrząc na historię zbawienia, szczególnie na Nowy Testament, widzimy, że nic bardziej mylnego. Pan użył jako asa z rękawa jako zaostrzonej strzały ukrytej w kołczanie, słabość, uległość, pokorę i ubóstwo swojego Syna, który staje się jednym z nas. Pan Jezus nie walczy. Mógłby, ale tego nie robi. To jest ten as, to jest ta strzała, której się zły duch nie spodziewał. Tu nie ma konfrontacji na wyżynach niebieskich. Pan tak nie chce. Przychodzi jako ktoś słaby, słaby i biedny. I przez uległość Ojcu, przez poddanie się Jego woli, przez poddanie się wydarzeniom, które w Triduum Paschalnym nabierają ogromnego znaczenia, dokonuje zbawienia, będąc przygwożdżonym. Myślę, że to jest ogromnie piękna, ważna i kiedy człowiek jest w strapieniu, bardzo istotna wskazówka. Kiedy wydaje mi się, kiedy wydaje nam się, że nie ma sukcesu, nie ma zwycięstwa i wszystko leży, są gruzy. To, co mogę Panu oddać, to moją uległość, to moją pokorę, to moje ubóstwo, to moje bycie przygwożdżonym do krzyża, mówiąc, oddaję to w Twoje ręce. Przyjmij to, Panie, zabierz i przyjmij i wykorzystaj w historii zbawienia moją uległość Tobie, moje poddanie się Twojej woli, moją bezbronność, moje ubóstwo, moją słabość. Chcę być Twoją strzałą zaostrzoną, ukrytą w kołczanie, ale nie taką, która przez siłę, wszechmoc, prestiż, sukces przynosi, czy dodaje coś do zbawienia. Wykorzystaj moje porażki, moją rezygnację, moje rozczarowanie, moje bycie przygwożdżonym do krzyża w historii zbawienia. Amen.